Okej, więc to jest mój film z okazji urodzin, czy coś. Więc y, uszanujcie to, że mam dzisiaj urodziny, szesnastego maj. Zmontuję to jeszcze tego samego dnia albo następnego, nie wiem. I no, dobra, zapraszam. Siemanko, co tam u was?
Siemano, w porządku.
No.
No git, fajny, fajny dzień.
Tak, nic.
Mam dzisiaj urodziny i przygotowałem dla, dla was coś z tej okazji.
Trochę opalać. O. Okej.
Dawaj klucza.
Najlepszego.
No, wszystkiego najlepszego.
Najlepszego. O kurde.
Nie mogłeś kupić tego najlepszego prezentu, że wszyscy dostają prezent?
Dokładnie.
Tylko teraz spam powiedzą.
Chodź, chodź też lepiej, bo
Wow, gratuluję ci, chłopie.
Dajcie mi.
Aplauz, tylko mam na przycisk, więc yy, w łokieć.
Super.
Okej, więc y, to by było na tyle. Wiem, że taki krótki film, w zasadzie nie było tu nic ciekawego, ale...
Gotujcie mi.
Ale musiałem zrobić cokolwiek na swoje urodziny. O kurwa. Więc dobra, nara.